Dzień dobry, drugiego listopada, Driakiew Mariposa Blue. Przy tej roślinie, gdy się ją kupuje, jest napisane, że kwitnie od czerwca do września. Jest drugiego listopada i jak widzicie, ona nadal kwitnie. Roślinka, ona ma tak do trzydziestu centymetrów wysokości w, na piętrze liści, natomiast kwiatostany są dość wysoko osadzone, gdzieś tak na sześćdziesięciu centymetrach. Ona u mnie rośnie w donicy, takiej przytarasowej, między dwoma tujami danika. Wygląda to w ten sposób. I zobaczcie, jest drugiego listopada, dzisiaj pogoda jest wyjątkowo fajna, jest cieplutko. Jestem w samej bluzie w ogrodzie. To jest e, żagwin, który też się sam rozsiewa. E, tutaj jest ta kolorowy, kolorowy kiścień, on taki będzie całą zimę. A to, drugiego listopada, przypominam, to jest zawciąg. Ja już robiłam filmiki o tej roślinie, bo to jest też roślina, która tak jak driakiew kwitnie całe lato i jeszcze jesienią. I na dodatek jest zimozielona. Warto to mieć. I on ma różne rodzaje liści. Ma takie igiełkowe, list w takiej formie, patrzcie, tutaj ma pączki jeszcze, w takiej szerszej, z szerszymi listkami. To jest rewelacyjna roślina, zero wymagań.